Cześć wszystkim, z tej strony Belmondo. Dzisiaj chcę powiedzieć historię Włocławka, a odcinek będzie o parku Henryka Sienkiewicza. Park został założony w 1870 roku. Pierwotnie zajmował tylko nieduży obszar na prawobrzeżnej stronie rzeki Zgłowiączki. Powstał na zupełnie niezadrzewionym zboczu rzeki. Projekt rozszerzenia po 1916 roku wykonał w stylu angielskim słynny ogrodnik Franciszek Szanior. W okresie II Rzeczypospolitej został rozbudowany i liczył już sobie 23 446 m2 powierzchni. W latach 1926 a 1939 został rozszerzony aż do mostu kolejowego. W roku 1924 postawiono w tej nowej części pomnik pułkownika powstańca z 1863 roku Stanisława Bechiego, który jak wielu innych Garbialczyków przybyło do Polski, aby walczyć w jej obronie. Stanisław Bechiego schwytano w okolicach Włocławka, rozstrzelany został pod cmentarzem przy Alei Chopina. W centrum parku umiejscowione jest popiersie też Henryka Sienkiewicza. Pisarz został patronem parku w 1916 roku. Była to reakcja mieszkańców na wieść o śmierci wybitnego literata, zaangażowanego m.in. w pomoc żołnierzom frontu I wojny światowej. Sienkiewicz zwiedził Włocławek pomiędzy 1903 a 1904 rokiem. W związku z dotknięciem miasta przez powódź dokonał wówczas odczytu jednego z rozdziałów swojej noweli. Pobyt pisarza był też związany z przyjęciem przez niego honorowego członkostwa Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego. Powierzchnia parku liczy sobie 40 018 hektarów, a zagęszczenie drzew i krzewów wynosi około 200 sztuk. W parku rośnie 65 gatunków drzew, w większości liściaste, bynajmniej w tamtym czasie. Jedną z atrakcji parku jest zabytkowa wierzba płacząca, której pień niemal leży na powierzchni rzeki Zgłowiączki. Co do wierzby płaczącej, to w 2017 roku Urząd Miasta chciał zlikwidować tą wierzbę płaczącą, ale mieszkańcy oczywiście się oburzyli, bo jest to ikona parku, bardzo dużo ludzi sobie robi przy niej zdjęcie. No i została do tej pory ta wierzba.
No. Co jeszcze chciałem powiedzieć? W 1923 roku w parku z tyłu za pomnikiem Henryka Sienkiewicza był pawilon kawiarni taki. Ta część parku nazywała się Parkiem Słonecznym. W sumie to po tym pawilonie zostały ślady fundamentu. Można sobie zobaczyć gołym okiem. To jest tam bardziej od strony ulicy Rzecznej. Pawilon czynny był tylko w okresie letnim. Kupowało się tam lody w wafelku na wynos, no chyba że chciałeś zjeść na miejscu, no to w szklankach, w pucharkach dostawałeś. Pawilon w sumie zlikwidowano tak w latach, nie wiem, 60., 70. Była to konstrukcja drewniana. Jeszcze co wiem, to podobnież, ale nie wiem, na ile to jest prawdą, to że tam niedaleko były taki zwierzyniec, tam chodziły indyki, nawet sarny, ale na ile takie miało być w ogóle w parku kiedyś takie mini zoo, ale niestety nie było. A czy w ogóle tam były zwierzęta, nie wiem. Czy to tylko są takie pogłoski, czy faktycznie tam kiedyś były zwierzęta. W roku 1928 nabyto od Lubrackiego przy ulicy Luna Wilk i na sypie ulicy Kilińskiego plac o powierzchni 5599 m2. Rok później wydzielono z nieruchomości miejskich po starej elektrowni łaźni i domu sierot plac o powierzchni 4162 m2. Zrealizowano kupno placu od Michała Bojańczyka o powierzchni 8967 m2, położonego między mostem betonowym na ulicy Kilińskiego a mostem kolejowym. No i w sumie tak park się rozbudowywał z lata na lata. Jeszcze jak chyba, nie wiem, czy tam starsi pamiętają, że kiedyś w parku był amfiteatr, który w sumie, gdzie odbywały się koncerty, różne festyny kulturalne. No i z tego, co ja pamiętam, to amfiteatr istniał chyba do 2000 roku, a w 2006 został wraz z przyległą kawiarnią, która się nazywa Kawiarnia Parkowa, rozebrany. No i dzisiaj mamy plac zabaw.
Co mieszkańcy w sumie nie byli zadowoleni, ja w sumie też nie, bo dzisiaj mamy plac na placu zabaw. Na jednym osiedlu mamy po 3 place zabaw. No kurczę, czy nie mogą zrobić czegoś dla młodzieży, nie wiem. Ogólnie uważam, że we Włocławku jest bardzo mało festynów, jakiejś takiej kultury. Nie wiem, mogliby zrobić na przykład jakieś targi z grami, czy no jakieś takie dla młodzieży coś. No dziwić się, że młodzież rozrabia, wandalizuje. Gdzie oni mają się wyszumieć, wyszaleć? No, to taka trochę odskocznia od tematu. W latach 20. też istniała w parku cieplarnia dla roślin. A w no, to już tak w sumie co chciałem tak, no co tam jeszcze. Kiedyś była w parku cukiernia. Są takie, że jak chodziłem na osiedle Zamcze po tej drugiej stronie, a dziś chodzę w sumie tamtędy, teraz to się idzie tamtędy na Słodowo. No to kiedyś schodziło się po schodkach w dół i tam rosły piękne róże. Po prawej stronie. No to przeważnie chodziłem na randki. I tak naprawdę to chyba po prawej stronie to nie ma ławki, na której bym nie siedział. A moją najlepszą ławką była ławeczka przy wodospadzie. To tam, gdzie mówiłem, gdzie się w sumie park zaczynał. Bo park się zaczynał od kościoła, od katedry. Od Marii Najświętszej Panny, od katedry. I tam był taki wodospadzik i przy tym wodospadzie była ławeczka. I babcia moja zawsze mówiła, że tam się kluski gotują. Jak byłem mały, często chodziłem przez park do przedszkola. To było tam za pomnikiem Henryka Sienkiewicza, tam się szło na górę schodkami. No a tak to co, no jak byłem mały, to jeszcze z babcią spacerowałem, tak zawsze chodziłem. Park, bulwary i 3 maja wracałem do domu, bo kiedyś mieszkałem na ulicy Słowackiego. Oczywiście o Słowackiego też kiedyś wam opowiem, ale to w swoim czasie. <clears throat> No. Jak byłem starszy, no to też sam spacerowałem z pieskiem.
Co jeszcze takiego wspominam z parku? No, pamiętam, że jak poszedłem do parku, była piękna pogoda, usiadłem sobie na ławeczce, prawie zero ludzi i tylko ja, słońce i śpiew ptaków i lekki, ciepły wiaterek. Nawet czasem brałem książkę i coś tam sobie czytałem. Jako dzieciak kiedyś zjeżdżając z górki na sankach, gdzie kiedyś był amfiteatr, obecnie plac zabaw, zjechałem na most. Cud od Boga, że wjechałem na most, a nie do rzeki i że tylko miałem siniaka na kolanie. No ale cóż, głupota dzieciństwa. Pamiętam, że jednej zimy poszedłem do parku i rzucając się z siostrą kulkami, zmarzły mi ręce i jak poszedłem do domu, to nie mogłem nacisnąć dzwonka od drzwi, bo tak mi ręce zamarzły. A co do amfiteatru, to pamiętam go, choć nie chodziłem na koncerty, bo byłem za mały. Pamiętam, że w dniu mojej komunii świętej był zespół NA u nas. No. Fajnie jakby we Włocławku na przykład zrobili jakieś takie targi z grami planszowymi, coś takiego. Bo ogólnie to powiem wam tak, ten amfiteatr to był taki kulturą, no. Naprawdę tam chodziło dużo młodzieży. Teraz to młodzież nie ma się gdzie bawić, no. No w sumie wszystko, co chciałem opowiedzieć wam. A jeszcze co pamiętam, to wiem, że kiedyś tam, gdzie była katedra, niedaleko katedry, tam też część katedry miała wydzielony, tam mieszkał biskup, miał swój ogródek, też części parku. I wiem, że przy tym wodospadziku, kiedyś tam nie było wodospadu. Kiedyś w ogóle był inny nurt rzeki i kiedyś tam stawały łódki, kajaki, przepraszam, kajaki, bo tam niedaleko, tam na Szpichlernej był kiedyś ten wioślarstwo, które no do niedawna jeszcze istniało, ale to jak będę opowiadał o ulicy Szpichlernej, to też wam o tym opowiem. Także no, jeśli chodzi o Park Henryka Sienkiewicza, no to co tak pamiętałem, co chciałem wam przekazać, to przekazałem. Dziękuję za wysłuchanie. Trzymajcie się. Cześć.